Siemanko, pierwszy pack opening yy, na moim kanale. Jest paczka, duża złota paczka premium yy, za osiem na, za piętnaście k, mam osiemnaście, więc yy, no zobaczymy, co w niej będzie. Otwórzmy sobie. I końcy, tysiąc końców. Niech będzie bramkarz Enyeama z Lille. Do Ligi Francuskiej się przyda. Dobra, Alonso. Co to jest za klub? Wiem, że Porto Rico. A to jest chyba jakiś ta M L S. A, to, to pójdziemy na sprzedaż. Może jest coś wart. Wystawimy na listę transferową. Edu Drakena. Do Ligi Brazylijskiej sprawdzimy, czy się nadaje. I Valeron, ale bardzo, bardzo wolny. Chociaż dribbling ma dobry i podania. Aj, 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 aj. Wolniutki. Ale niech na razie zostanie. Morale na listę transferową. To też na listę transferową. Kontakty, wiadomo, przydadzą się. Mm, na listę transferową. Manager cztery jeden dwa jeden dwa nie potrzebuję na listę transferową. Trochę jakieś coinsy zarobimy. C P S P O też mi niepotrzebne. Mm, pięć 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 dwa dwa jeden też mi niepotrzebne. Uuu. Menu Manchester United i A S Monaco. Stade Velodrom. O, Velodroma sobie zostawimy. Menu. Menu, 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 menu. Mhm, wystawię na listę transferową. I, i Monaco wystawię na listę transferową. Bo oczywiście mojego herbu Zawiszy nie będę zmieniał. Dobra, Ganso na listę transferową. Dużo ben-, nie będę już miał miejsca na liście transferowej, kurde. Kondycja. No i nie mamy miejsca, to sprzedamy już tą piłkę. Duplikat. Okej, wyślemy do klubu. I co? I kupimy sobie może jeszcze jedną paczkę srebrną, żeby tak nie było smutno. O, a za siedem i pół może coś wpadnie nam z y, ligi. Jeszcze co muszę dokończyć Elite Division i muszę dokończyć jeszcze polską ligę. Tak po cichu liczę na Luisa Carlosa, ale zobaczymy.
I co my tu mamy? Luis Carlos! Jest! Ale trafiłem, trafiłem! No! Colin pójdzie do Ligi Francuskiej. Luis Carlos pójdzie do naszej polskiej. Brawo, brawo. O to mnie chodziło. Kobin, Liga Ukraińska. Kurde, bym go sprzedał za trochę. Togni. Togni. Może do Ligi Brazylijskiej. Boy. No, wy, wybaczcie mi moją taką ekscytację, ale kibic Zawiszy musi mieć piłkarzy Zawiszy, a że jeszcze trafiłem Luisa Carlosa, to jest bajka. Trening. To potem powystawiam to wszystko. Po prostu, bo kasa się przyda. Okej, to mogę od razu sprzedać, bo to tam nie jest dość dużo warte. Leczenie, a ja to też sprzedam. Okej. Parady. Posprzedaję wszystko to. To wy, wystawię oczywiście. A ten trener? Ten trener zostanie. Okej, a tych piłkarzy zostawię. Tylko Kobina wezmę na listę transferową. Tu może tego Togniego też zostawię. Okej. I to by było na tyle w tym pack openingu. Jeśli się podobało, łapeczka w górę. Zap-, do, zapraszam do komentowania. Zapraszam do grupy na Steam, do grupy na Facebooka. Na razie, siemka, cześć!